O, witajcie moi drodzy. Długo żeśmy się nie widzieli, pewnie gdzieś ponad rok. Jakoś chyba nie złapałem youtuberskiego vibe'u, no ale w komentarzach pod filmem związanym z tym, czy się szkolić, czy nie szkolić, padło pytanie, no i co po tym roku? Więc myślę, że warto by było na to odpowiedzieć, zważywszy, że się strasznie mądrzyłem. No i tak, konkluzja była wtedy taka, no, że moim zdaniem warto i można zaryzykować to szkolenie. Potem rozpatrzeniu różnych opcji. Nie zmieniam ani odrobiny zdania w tym zakresie. Myślę, że to do rozważenia każdego w serduszku indywidualnie, z nastawieniem, że coś się będzie działo in plus. No i teraz, czy po tym roku moje przewidywania i moje obstawianie się sprawdziło? W okolicach grudnia zeszłego roku zakończyłem proces szkolenia, przez co rozumiem o zrobienie kursu MCC JOC. Jako graniczną datę wysyłania z CV i tak dalej, i tak dalej, przyjmijmy, że to będzie 1 stycznia. Wysyłaliśmy ze znajomymi parę dni wcześniej, ale to okres świąteczny, wiemy jak to działa. My wysłaliśmy, a ten mail leżał w skrzynce, nikt go nie odbierał, no bo wiadomo, święta. Więc przyjmijmy, że to będzie 1 stycznia. Wysłałem swoje CV do 10, chyba 10 albo 11 firm, coś takiego. Zarówno w Polsce, jak i poza. Odzew był następujący. Jedna firma podziękowała i to był TUI, z zaznaczeniem, że bardziej preferują kandydatów z Wysp Brytyjskich. Eurowings był dosyć interesujący, bo jeżeli brakowało im dokumentów albo wyszły, brakowało, nie brakowało, ale wyszły mi w międzyczasie badania medyczne i oni mieli starą wersję, to pani do mnie zadzwoniła telefonicznie z prośbą o uzupełnienie dokumentów na świeże. Więc to taka ciekawostka, że nie mailem, tylko sami zadzwonili. Z pozostałych 4 firmy odpowiedziały, z czego odpowiedziały i zaprosiły, gdzie byłem na tych rekrutacjach, na tych assessmentach. No i mogę się pochwalić, że jeden z tych assessmentów jest zakończony sukcesem. Nie będę mówił jaka firma, no bo jak to wszystko już się poukłada i będzie wiadomo, że jest na 100%, no to wtedy będzie można się chwalić. Na razie cieszę się tym, że assessment minął i jest udany. To był czwarty z rzędu, z tych, które przechodziłem. Mogę tyle powiedzieć, że firma operuje w Polsce, między innymi na Okęciu. A co tam dalej, to się okaże. Gdzie byłem poza tym? Poza tą firmą, z firmą tajemnicą. Byłem w Irlandii w Ryanairze w Dublinie. To była moja pierwsza rekrutacja i oni też pierwsi się odezwali.
Mniej więcej 3 tygodnie oczekiwałem na maila z wezwaniem na dywanik. No a potem jest ten cały dziwaczny proces Ryanaira, jeśli chodzi o... Znaczy dziwaczny, no inny niż klasyczny proces rekrutacyjny. I gdzieś na samym końcu stycznia bądź na samym początku lutego, dokładnie nie pamiętam, ale to przełom miesiąca, byłem w Dublinie. Następna moja rekrutacja to było zaproszenie do Enter Aira. Przy czym no tam byłem na tym assessmencie, był test zarówno z wiedzy ogólnej lotniczej i ATPL-a szeroko rozumianego, plus test języka angielskiego. Test języka angielskiego był trochę mniej wysublimowany niż gdzieś tam chodzą plotki. Powiedział tak tam, no matura, no bez przesady. Może tam jakieś słówka takie trochę, no ale no nie trzeba kończyć filologii angielskiej, no więc generalnie to tak wyglądało. I tutaj po tym teście, że tak powiem, nie pykło dalej. Mogłem się może lepiej przygotować, nieważne, w każdym razie nie pykło. Następnie byłem w kwietniu w Wizz Airze w Budapeszcie. Zresztą dzień przed moimi urodzinami był ten assessment. No i ten ostatni udany był pod koniec maja. Więc ze średniej wychodzi 4 assessmenty, 5 miesięcy, no to tak circa about co półtora miesiąca jeden assessment. No i teraz każdy niech odpowie sobie w swoim serduszku, czy to jest dużo, czy mało i czy to już spełnia warunki ssania, czy nie ssania. No na 10 firm czy 11 odpowiedziało 7, 8. Z tych 8 czy 6, w zależności jak tam byśmy liczyli, byłem na 4. No i to wszystko dzieje się, jeszcze nie zamknęliśmy połowy roku, więc no moim zdaniem jest dosyć intensywnie, no bo nawet samo przygotowanie się, tylko takie przygotowanie z ręką na sercu, a nie na zasadzie dobra, umiem i pójdę, no to wymaga kilku tygodni nauki. No tak przynajmniej mi to zajmowało czasu, tak żeby się do tego dobrze przygotować, no jechać bez obciachu, który mimo wszystko się przytrafił. O ile w Ryanairze człowiek był trochę poddany szokowi miejsca i pierwszego assessmentu i tej całej otoczki, o tyle w Wizz Airze uległem pewnego wrażeniu, że już coś umiem, gdzie przyszedł węgierski przewoźnik, zwinął bardzo dużą, ciężką, mokrą szmatę, którą dostałem w ryj. Ale dobrze, bo to zmotywowało, żeby się jednak jeszcze bardziej przysiąść i uczyć, a nie robić sobie, nie myśleć życzeniowo, że skoro ja myślę, że umiem, to umiem.
To tak to wyglądało. Odnośnie całych procesów, jak to wyglądało w Ryanairze, jak to wyglądało w Wizz Airze, bo się różni dosyć, o 180 stopni się różni, totalnie dwie różne bajki. No to jeżeli będzie zainteresowanie, chęć, no to mogę nagrać, jak to wyglądało tu i tutaj. O Enterze za dużo nie powiem, no bo byliśmy w hotelu koło lotniska tutaj w Sheratonie czy Hamptonie, już nie pamiętam. Jak na maturze to wygląda. Siedzi każdy w garniturku, przy biurku, dostaje arkusz i zaznacza kwadraciki na końcu. No matura po prostu ta, dla tych urodzonych po 89 to tak wygląda matura. No i tak samo wyglądał test w Enterze. No, toczka w toczkę, jedno do jednego. To tutaj dużo więcej nie jestem w stanie powiedzieć. Od tych dwóch pozostałych jestem w stanie powiedzieć. No i oczywiście bez jakichś tam kwot i tak dalej, jeśli chodzi o pensję, bo to się zmienia dynamicznie, mniej dynamicznie i teraz coś powiem, potem będzie to nieaktualne, bez sensu, ale myślę, że sam proces rekrutacyjny wygląda dokładnie tak samo, albo minimalnie się zmienia na przestrzeni lat, albo ostatniego czasu. Odnośnie znajomych, z którymi byliśmy na MCC JOC, bo żeśmy zebrali sobie nasz taki Dream Team czteroosobowy i Adriana Aviation w Watarowie zrobiła nam taki kurs dla nas, powiedzmy, no bo była umowa, że jak zrobimy sobie Dream Team, no to będzie w stanie otworzyć dla nas zlecenie na kurs. No to pozostali moi znajomi wysłali trochę mniej tych CV, też celowali niektórzy w inny profil, bo bardziej bizjetowy, ale to też nie było tak, że tylko na moje zgłoszenia były odpowiedzi, tamte osoby też były i w Dublinie, były i w Budapeszcie, i w Locie. Jeszcze jakaś tam firma była grana, Jezu, nie przypomnę sobie. No ale generalnie rzecz biorąc nie było tak, że ja jestem jakimś wyjątkowym rodzynkiem z niewiadomego powodu, tylko no powiedzmy, że jest jakaś kontynuacja u innych osób związana z tym, że są te zaproszenia wysyłane. Więc no myślę, że moje przewidywania no się sprawdziły. Tak? No to tak krótko mówiąc. Udało się coś załatwić, te przewidywania działają, więc no myślę, że jest do przodu. O, pan z Solu się na mnie patrzy, ale sobie pojechał. No jestem na Okęciu. Więc tak to wygląda po tym roku czasu. Założenie też było takie, że gdyby się nie udało znaleźć tej pracy do połowy tego roku, no może do końca wakacji, no to byłoby zamiar zrobienia kursu instruktorskiego, bo nie mam instruktora. No tak, żeby latać, kontynuować naukę, wiedzę, rozwój i nie zapomnieć jak to lata, jak się tym lata. I to też była ciekawostka, bo się okazało, że niektóre ośrodki, przynajmniej do których tam dzwoniłem gdzieś na południu kraju, do Piotrkowa, mają problem z zebraniem ludzi na seminarium instruktorskie. Więc myślę, że tych lataczy gdzieś tam pilotów trochę znikło mimo wszystko po tej pandemii, nawet tych takich młodych, niedoświadczonych.
A to jest tak zwany impuls na przyszłość, bo jeżeli znowu nie wybuchnie jakaś wojna, wirus albo jakiś inny dziwny bałagan się nie zrobi i to będzie chciało się odbudowywać tak jak się odbudowuje, no to jest szansa na szympansa, że no pozostali będą równie często wzywani, a może nawet częściej niż ten rok. Ja jestem z założenia optymistą i myślę, że trzeba na to patrzeć optymistycznie. Tak po prostu. Czy coś jeszcze do tego warto dodać? Jeśli chodzi o to, ile ja tam mam godzin i tak dalej, ja jestem najbardziej basicową osobą, jaka może być. Jak otwieracie od zera do ATPL-a i nalot i dokumenty zakończone po tym kursie, no to właśnie to jestem ja. Mam 230 albo 240 godzin, nie mam instruktora akrobacji, wodnosamolotów, szybowców, niczego. No, 30-latek, który zrobił sobie kurs bycia pilotem. No, mam teraz 34 lata, więc w 4 lata się to udało ogarnąć. Dało się, prowadząc dom, pracę, firmę i bla bla. Ale tak jak mówię, no nie mam żadnych tam dodatków specjalnych, które by mnie wyróżniały z tłumu. Raczej najbardziej szary numer PESEL w ich bazach danych, jak się tylko da. A się dało. No i cóż, no chyba to by było na tyle na ten moment. Spróbuję coś z tego sklekocić, żeby to był ładny, ładny film. No i mówię, jak będzie zainteresowanie związane z tymi procesami w Wizz Airze, o, jaki ładny baksik. Jak będzie zainteresowanie Wizz Airem i Ryanairem, jak wyglądały te assessmenty od strony człowieka, który tam był i dwa razy dostał ścierą w ryj, napiszcie, zrobię, nie ma problemu. Dzięki piękne, spokojnego i hej.